Witamy w kolejnym odcinku, tym razem odcinek informacyjny, bo mamy newsy, co się będzie działo we wrześniu, jeżeli chodzi o mega Pokemony, mega rajdy i ogólnie o nowe shiny, nowe eventy. Ale jak wy oglądacie ten odcinek, to nie wiem, czy tego samego dnia, czy dnia kolejnego będziecie mogli obejrzeć duo Mega Venusaura. Yy, I niedługo pewnie też będzie duo Mega Charizarda X nagrane. Jak i prawdopodobnie będzie duo Mega Blastoise'a, ale z Mega Blastoise'em to jest taki trochę problem, jeżeli chodzi o pogodę, więc zobaczymy. Chyba że ten event, który teraz wchodzi, jak to oglądacie, o którym zaraz sobie powiemy, umożliwi duo Blastoise'a bez pogody. Co myślę, że raczej jest dalej niemożliwe, ale nie wiem, ile będzie wynosił boost nowy od Frienda na rajdzie, ale o tym wszystkim po kolei. Więc tak, <clears throat> jak wy to oglądacie, to już jest live, to już się dzieje. Od pierwszego września, od godziny ósmej rano czasu lokalnego zaczynamy, że tak powiem, pierwszy tydzień. I chodzi tu o to, że gdy ukończymy dwa miliony mega rajdów w Pokemon Go, czyli tak zwany skok na hajs Niantica, no bo to inaczej tego się nazwać nie da, to odblokujemy Mega Pidgeota na rajdach. Dodatkowe atrakcje są takie, że będzie mega rajdów więcej niż jest do tej pory. I również zwiększony zostanie bonus do ataku na rajdach związany z poziomem przyjaźni. Ale oczywiście jak zwykle nie wiemy, jak ten bonus będzie wyglądał, jak on ma być zwiększony, więc musimy po prostu poczekać, jak to wejdzie i wtedy będziemy to wiedzieć. Również dostaniemy eventowe field researche dotyczące rajdów. Również będziemy mogli z czasowych field researchy dostać energię do Mega Venusaura, Mega Charizarda i Mega Blastoise'a. Dodatkowo na dziko będzie więcej Pokemonów takich jak Abra, Magnemite, yy, Rhyhorn, Tangela, Electabuzz, Omanyte, Aerodactyl, Murkrow, Treecko, Torchic, Lotad i Roselia. No oczywiście tutaj będzie Shiny Lotad do zdobycia, no ale jakby nie patrzeć, Shiny Lotad w Pokemon Go już jest od dłuższego czasu.
Ja nie mam dalej.
I tutaj uwaga, i to może być jakaś pomyłka może od Niantica, bo jak będziemy mówić o kolejnych jakby tygodniach i o kolejnych jakby eventach związanych z Mega, to wchodzą nowe Shiny, a tu na początku mówią, że jest Shiny Lotad, ale halo, Shiny Lotad w Pokemon Go już jakiś czas jest. Ja nie mówię, że każdy ma, ale od dłuższego czasu już ten Pokémon w tej grze jest do zdobycia. Kolejny event związany z walkami w gymach i z Team Go Rocket oraz przyjaciółmi wchodzi jedenastego września o godzinie ósmej rano i kończy się do siedemnastego września o dwudziestej drugiej, tak samo jak ten pierwszy, że tak powiem, tydzień. Jeżeli gracze ukończą dwieście siedemdziesiąt pięć milionów walk w gymach z Team Go Rocketem oraz przyjaciółmi poza G B L-em, G B L tu się w ogóle nie wlicza, Mm, z użyciem oczywiście mega ewoluowanych Pokemonów odblokujemy nową mega ewolucję, która również pojawi się na rajdach i tą nową mega ewolucją jest Mega Houndoom. Dodatkowo oczywiście będą Field Researche, które, uwaga, pozwolą zdobyć nam energię do naszego Mega Beedrilla, bo inaczej niż ten pierwszy Special Research, który był niedawno, nie mamy możliwości zdobycia energii do Mega Beedrilla, a tutaj taka możliwość się pojawia. Dodatkowo, jak użyjemy Mega Beedrilla w walkach na gymach, z Team Go Rocket czy z przyjaci-, przyjaciółmi, yy, dostaniemy dodatkowy podobno boost do C P. Zobaczymy. Oczywiście również będą czasowe Field Researche, które będą nam pozwalały zdobyć energię do Venusaura, Charizarda i do Mega Blastoise'a. Na dziko będzie więcej respiło się Pokemonów takich jak Caterpie, Weedle, Venonat, Scyther, Pinsir, yy, Spina, Spinarak, Wurmple, Kricketot i Burmy. Dodatkowo y, Team Go Rocket będzie używał nowych Shadow Pokemonów, więc jest szansa na zdobycie nowych Shadow Pokemonów. Może ja bym w końcu zdobył swoją Shadow Setkę, bo dzisiaj widziałem kolega kolejny, Maryjka pozdrawiam, zdobył Shy, Shiny, zdobył Shadow Setę Gligara, zazdroszczę, robiłbym od razu w Gliscora. Yy, dodatkowo będą Field Researche związane z rajdami i z walkami. Jakie dokładnie? Tego jak zwykle nie wiemy. I tu mamy wprowadzenie nowego Shiniaka i nowym Shiniakiem będzie Shiny Ledybya. Także tak to właśnie wygląda. Ale będzie również event związany z Buddy i już wybiegamy powoli do przodu z Halloweenowymi niespodziankami, bo jeżeli, <clears throat> znaczy to się zaczyna od dwudziestego drugiego września, kończy się dwudziestego ósmego września, standardowo od ósmej do dwudziestej drugiej i ogra-, ukończenie ograniczonego, ogra-, <clears throat> ukończenie ograniczonego czasowo Special Researcha da nam dostęp do kolejnego Special Researcha w trakcie eventu na Halloween, który odblokuje nam, uwaga, Mega Gengara. Mega ewolucje w tym czasie będą trwały, e, dłużej, bo aż dwanaście godzin, spoko. E, czas działania Poffina z-, również zostanie wydłużony podwójnie. Pokemony, du-, właśnie tego nie rozumiem, Pokemony dużych rozmiarów będą pojawiać się na dziko, w tym Doduo. Nie rozumiem tego dużych rozmiarów, po co, dlaczego, na co, jakie to jest określenie. Będą pojawiały się takie Pokemony jak Doduo, Alołański Exeggutor, Pinsir Lapras, e, Lapras, e, Lapras to Aroes tak mówi, Lapras, e, Lapras, Snorlax, Furret, Wobbuffet, Mantine i Skarmory. I tu właśnie dlaczego Doduo, bo tutaj wprowadzamy nowego Shiniaka, którym jest właśnie Shiny Doduo. I uwaga, Pokemony dużych rozmiarów na rajdach. Beach No co to jest? Pokemony dużych rozmiarów. No zobaczymy. Yy, możliwość zdobycia zwiększonej ilości będziemy mieli mega energii dla Beedrilla z Field Researcha.
Giratina.
Możliwość zdobycia mega energii znowu dla Venusaura, Charizarda i Blastoise'a z czasowych Field Researchów. I wykonywanie zdjęć mega ewoluowanym Pokemonom spowoduje, że może nas zaskoczyć ten sam gatunek Pokemona. To akurat jest spoko. I co? I to było na tyle. Także wrzesień zapowiada się dobrym skokiem na hajs od strony Niantica. Ale oczywiście z drugiej strony, jak tego nie zrobimy, nie dostajemy nowych rzeczy i mimo tego, że dużo ludzi jest oburzonych na to, jak wyglądają mega ewolucje w Pokemon Go, bo tego jest wszędzie pełno w internecie, zwłaszcza na anglojęzycznych języ- yy, filmach, jak i na Twitterze, yy, to yy, gówno to daje. Bo jakby nie patrzeć, zanim to ogłosili wszystko, ten skok na hajs ogłosili, to już były pierwsze filmy, pierwsze posty na Twitterach i to takie ostre, że mega ewolucje powinny wyglądać inaczej w grze, że to jest skok na hajs, chcesz mieć Mega Blastoise'a, zrób pięć Mega Blastoise'ów, chcesz mieć Mega, Mega Charizarda, zrób pięć Mega Charizardów, a nawet więcej, bo Charizard jest X i Y. Tak to yy, właśnie wygląda. Jest to znowu typowy skok na hajs i teraz to jest taki już taki kurwa skok na hajs, że to po prostu jest wprost. Nie wydasz hajsu, nie masz. Bo y, w tym momencie mamy mega rajdy i mamy y, legendy, tak? Więc gracz, który nie chce dużo wydawać na tą grę lub w ogóle nie wydaje na tą grę, ma straszny dylemat. Mega ewolucja, a może jednak legenda na rajdzie, a jestem nowym graczem i nie mam ani tego, ani tego i na co mam poświęcić swoje free raid passy. No też właśnie nie wiem. Więc pamiętajcie, zostawcie y, suba, y, łapki w górę oczywiście. Tak YouTube'owo się tutaj zakończy, zakończymy ten odcinek. I oczywiście dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym, co się dzieje w Pokemon Go we wrześniu. No i co sądzicie, jeżeli chodzi o mega ewolucję, czy to jest Nianticowy skok na hajs, czy może ja wymyślam i cały, i tak powiem, duża część internetu wymyśla. Ale myślę, że w tym akurat tutaj się wszyscy zgadzamy, że Niantic przegiął trochę pałkę. I miejmy nadzieję, że usłyszą i miejmy nadzieję, że coś z tym zmienią, bo można na wiele różnych innych sposobów uzyskiwać mega energię dla mega Pokemonów. Tak jak właśnie tutaj to Niantic pokazał, tak? Wprowadza eventy, field researche. Można, można. Można wprowadzić field researche na stałe, które by dawały nam mega energię. Moim zdaniem nie jest to żaden problem. Ja nie mówię, że tych questów ma być yy, tak dużo, że znajdziesz ich załóżmy dwadzieścia jednego dnia bez żadnego problemu i bez żadnego problemu je wykonasz, ale serio coś powinni z tym zmienić, żeby to jednak było jakoś łatwo, łatwiej dostępne dla nas wszystkich. Dla nas wszystkich. My widzimy się w kolejnych odcinkach. Miejmy nadzieję, że te wszystkie duła, o których mówiłem, że mi wyjdą, zobaczymy je na kanale i tak dalej, i tak dalej. Cześć!